Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dzisiaj chciałem Państwu opowiedzieć o Ludwiku Dornie, który wczoraj zmarł w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat. Był to bardzo ciekawy polityk, patriota, miał sześćdziesiąt siedem lat. Najbardziej wbił się w pamięć, może już nie obecnemu pokoleniu, ale jakieś półtora, półtorej dekady temu. Miał wówczas taką, taki pseudonim trzeciego bliźniaka. Był osobą, w ten sposób nazywano go po prostu jako najbliższą politycznie osobę braciom Kaczyńskim. Ja osobiście określałem jego polityczną ewolucję, że był to dowód, że ludzie inteligentni nie mają w PiS czego szukać. Ludwik Dorn po prostu był zbyt inteligentny na Prawo i Sprawiedliwość. I tak jak kiedyś o Józefie Piłsudskim mówiono, że z tramwaju, on tak samo sobie mówił, że z tramwaju socjalizm wysiadł na przystanku Niepodległość, tak Ludwik Dorn, można powiedzieć, z tramwaju PiS wysiadł na przystanku Przyzwoitość. Nie był ulubieńcem tak zwanego salonu, który go hołubił ostatnie lata, szczególnie jego bardzo wnikliwe i pozbawione cech takiego rewanżyzmu analizy polityczne, czyli pamiętał, że wywodził się z tego środowiska i przez to ta jego krytyka była bardziej merytoryczna, mniej nacechowana po prostu waleniem na oślep. On podpadł za pierwszych rządów PiS słynnymi tekstami, które przeszły nawet do języka, niektórzy już nawet nie pamiętają, kto to powiedział. To był ono słynny tekst "Pokaż lekarzu, co masz w garażu", kiedy lekarze protestowali, domagali się podwyżek. To miało nawiązywać do tego, że lekarze zarabiają bardzo dobre, przyzwoite pieniądze, a domagają się podwyżek. Drugim było słynny apel, którym dobrosierdził ludzi, w którym, przede wszystkim lekarzy, w którym groził, że jak tak lekarze będą strajkować, to on po prostu weźmie ich w kamasze, czyli krótko mówiąc powoła do wojska i w ten sposób rozwiąże problem strajków. Był człowiekiem bardzo zasadniczym. Taką myślę, że historia mojej pierwszych paru zdań z Ludwikiem Dornem dosyć dobrze charakteryzuje go jako człowieka. To był rok dwa tysiące drugi. Ja zadzwoniłem do niego na telefon komórkowy. Wtedy jeszcze telefony komórkowe nie były tak powszechne, aczkolwiek praktycznie oczywiście wszyscy politycy je mieli, to Znajomość telefonów polityków, tych takich, którzy byli uważani za ważnych, topowych, nie była powszechna. To był skarb każdego dziennikarza, który tych telefonów pilnował. Telefon do Ludwika Dorna nie było łatwo zdobyć, w związku z tym byłem z siebie dumny. Zadzwoniłem do Ludwika Dorna, przedstawiłem się jako dziennikarz tygodnika Wprost, poprosiłem o komentarz do pewnej sprawy i usłyszałem w odpowiedzi, że nie przypominam sobie, żebym przekazywał panu mój numer telefonu i upoważniał pana do dzwonienia do mnie. I się pan Ludwik Dorn rozłączył. Na kolejną rozmowę no już musiałem się umawiać z jego sekretariatem i już musiał wyrazić zgodę. Z innych rzeczy to było bodajże chyba jedyny przypadek znany mi, akurat nie ćwiczył tego na mnie, ale że potrafił zakończyć rozmowę z dziennikarzem, mówiąc mu w twarz, że jest nieprzygotowany do tematu wywiadu. Czyli krótko mówiąc, uznał, że dziennikarz przychodzi do niego, marnuje czas. Takie, tak, takie się rzeczy zdarzały, to się nie zdarza praktycznie. Zwykle, jak już teraz komentując sytuację, to rozmawia, rozmawia dwóch dyletantów zwykle, jeżeli chodzi o polskie media, czyli ten, co pyta, niewiele wie, a ten, co odpowiada, wie również niewiele albo jeszcze mniej od tego, co zadaje pytania. Był też autorem słynnego takiego, takiej szpili rzuconej w salon wykształciuchy. To była, on w ten sposób uważał, że takich ludzi, o których satyryk, jeden perlowski, mawiał, że nie ma nic gorszego niż ludzie wykształceni ponad własną inteligencję. I to właśnie Ludwik Dorn obdarzył go, ta, obdarzył takich ludzi takim barwnym powiedzeniem. Mnie osobiście ujął e, określeniem dworu Jarosława Kaczyńskiego jako dworu sułtana pełnego eunuchów. E, Ludwik Dorn bawił się słowem, e, mówił znacznie mniej niż e, wie, ale <laughs> wiedział, co mówi. Mówił do ludzi, którzy znają sytuację, zostawiał im tropy, zostawiał im ślady. Takim na przykład dla mnie mocnym komentarzem, który przeszedł niezauważony, był komentarz Ludwika Dorna do protestów kobiet podczas słynnego strajku kobiet po decyzji Trybunału Konstytucyjnego Julii Przyłębskiej, tak naprawdę decyzji Jarosława Kaczyńskiego, że Julia Przyłębska ma orzec niezgodność z konstytucją aborcji eugenicznej. I te wówczas się pojawiły te masowe protesty. I Ludwik Dorn, pamiętam, powiedział bardzo ważne i celne zdanie, że Jarosław Kaczyński boi się śmierci. Ja poszedłem tym tropem, zacząłem rozmawiać z ludźmi i ustaliłem, że rzeczywiście tak jest. Jarosław Kaczyński ma taką obsesję, żeby nie skończyć jak na przykład Muammar Kaddafi. Jest to o tyle śmieszne, że jeszcze Znaczy jest to, jesteśmy ok, na etapie putinizmu w budowie, ale fakt, iż Jarosław Kaczyński obawia się losu krwawych dyktatorów, jest dosyć symptomatyczny. Pokazuje, jaką on ma kondycję psychiczną i w jakim kierunku sytuuje własne rządy, że boi się po prostu, że ulica będzie wzburzona. To, to ciekawe, psychologiczne właśnie, nie zwróciłbym na to uwagi, gdyby nie komentarz Ludwika Dorna. On też w ogóle to bardzo ciekawa postać, to był oczywiście działacz opozycyjny, pochodził z rodziny, zasymilowanej rodziny żydowskiej, polskiej też. Prawdziwe nazwisko takie pełne to był Dornbaum. Ochrzcił się gdzieś, to było nawet wiadomo już jako dorosły człowiek. W każdym razie był intelektualistą przede wszystkim, bardzo naprawdę inteligentnym człowiekiem, znał języki obce, był tłumaczem między innymi powieści Johna Lackera szpiegowskich. To są takie powieści, bardzo polecam, które nie są może specjalnie efektowne, pełne scen pościgów i emocjonujących wydarzeń, natomiast pokazują świat polityki, tajnych służb i także mediów, taki jaki on jest naprawdę. To pasowało do Ludwika Dorna, bo on umiał mówić właśnie o tej takiej prawdziwej polityce. On się pożegnał z braćmi Kaczyńskimi gdzieś w granicach, czy został wyrzucony z PiSu w dwa tysiące ósmym roku. Zawieszony za krytykę przywództwa Jarosława Kaczyńskiego, to było po przegranych wyborach w dwa tysiące siódmym roku. W dwa tysiące jedenastym roku jeszcze wystartował z list PiS, ale już jako poseł niezrzeszony, wszedł do Sejmu. Później miał jakiś tam romans z Solidarną Polską, który też tam jakoś nie, nie za dobrze się dla niego skończył. W dwa tysiące piętnastym roku poparł kandydaturę Andrzeja Dudy na prezydenta, ale z list do Sejmu próbował dostać się już z listy Platformy Obywatelskiej bezskutecznie. Ostatnie lata życia właśnie spędził jako taki komentator, trochę wpisał w Gazecie Wyborczej. Ja osobiście czytałem jego teksty w Polityce. To, co on wnosi, to było właśnie ta charakterystyka, że Jarosław Kaczyński otacza się miernotami. On ich nazywał eunuchami. Była w tym złośliwość, był w tym drugie i trzecie dno. Chodziło o to, że Jarosław Kaczyński musi nie tylko dominować, po prostu nie, nie tylko mieć władzę, nie tylko rządzić, ale musi dominować po prostu nad swoim otoczeniem. No, skoro nie może dominować wzrostem, to musi dominować intelektualnie. No tutaj przestrzeń do złośliwości dla tych, dla ludzi, którzy chcieliby się zabawić w teorie kompensacyjne, jest duża.
Ludwik Dorn nie przekraczał dobrego smaku, aczkolwiek wierzyć tym, którzy go znali bliżej, prywatnie był kopalnią fantastycznych opowieści, natomiast no, trzeba było się umieć przebić przez ten mur. Jest taki charakterystyczne to, że człowiek, który najlepiej znał braci, był nazywany właśnie tym trzecim bliźniakiem, człowiekiem, który intelektualnie nim, z nimi tworzył, bo to był człowiek, który zakładał, był jednym z ludzi, którzy zakładali PiS. Osobiście ja mam jemu do zarzucenia ustawę, którą on przygotowywał jeszcze za parlamentu, w którym większość miała Akcja Wyborcza Solidarność. To była ustawa o finansowaniu partii politycznych, która moim zdaniem zabetonowała polską scenę polityczną i doprowadziła do wielu patologii. To znaczy dzisiaj to jest tak, że partie polityczne, które przekroczą trzy procent, otrzymują dotacje z budżetu. Jest bardzo ograniczona możliwość limitowania wpłat. Jeżeli na przykład taki bogaty człowiek jak Janusz Palikot chciałby finansować swoją działalność polityczną, to nie może, chociaż ma własne pieniądze do tego. Taki przykład tam bzdur jest więcej, ale generalnie to chodziło o coś takiego, żeby zabetonować scenę polityczną, żeby utrudnić pojawianie się nowych inicjatyw, żeby utrudnić ludziom szturmowanie. Krótko mówiąc, kartelizacja polskiej polityki to jest taka rzecz, która ciąży nad politycznym dorobkiem. Natomiast to, co jest najważniejsze, to jest czytanie Ludwika Dorna, szczególnie jego ostatnich lat, pozwala zrozumieć PiS, bo coś się złego wydarzyło z tym środowiskiem właśnie w dwa tysiące siódmym roku, że jeszcze wtedy, e, pamiętajmy, że to Jarosław Kaczyński, Lech Kaczyński podpisywali traktat lizboński, który integrował Polskę i ratyfikowali, który cedował suwerenność, część suwerenności na instytucje europejskie. I to oczywiście można komentować, czy to jest źle, czy dobrze, natomiast no, taka decyzja została podjęta. Dzisiaj, kiedy Jarosław Kaczyński miał, bo już nie ma takiej, bo już są tarcia wewnątrz tego obozu, pełnię władzy, próbował wyłączyć wszystkie mechanizmy podziału władzy. Demokracja nie polega na tym, że jeden obóz polityczny, który wygra wybory, który tak naprawdę cieszy się poparciem, nie wiem, dwudziestu pięciu procent społeczeństwa, nawet trzydziestu miejscami, wygrywa wybory i bierze wszystko i yy, rządzi tak, jakby te pozostali ludzie w ogóle nie istnieli, ponieważ myśmy tutaj zgarnęli, myśmy zdobyli większość, bierzemy wszystkie instytucje. To polega na wzajemnym zwalczaniu się obozów władzy, na właśnie na podziale władzy, żeby nikt nie miał tej władzy za dużo i w ten sposób ta władza się wzajemnie kontroluje. I z tego, co właśnie mówił Dorn i pokazywał, to właśnie ta żądza władzy absolutnej w PiS doprowadziła do oparcia tych rządów o, o, o ludzi miernych.
I to było właśnie, zdaje się, tym tą przyczyną rozwodu Dorna, który miernoty intelektualnych nie akceptował. Tak jak już mówiłem, drodzy Państwo, Ludwik Dorn był jedynym człowiekiem znanym mi przez karierę dziennikarską, który potrafił, potrafił wyrzucić dziennikarza z wywiadu, z rozmowy, przerwać rozmowę tylko i wyłącznie za to, że uznawał, iż dziennikarz nie jest przygotowany do rozmowy, czym obraża jego jako polityka, który jest w pracy. W każdym razie duża strata dla Polski, duża strata dla, e, dla społeczeństwa. Drodzy Państwo, prośba o udostępnianie, udostępnianie tego materiału wszędzie tam, gdzie uznacie za stosowne. I zapraszam na portal wieści dwadzieścia cztery kropka p l.